Sur pont de Nantes, un barillet donné, sur pont de la belle Hélène, voudrait bien y aller, la belle Hélène. Et mon frère, pour ce pour la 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 la.
Złudzenie? Iluzja? A może sen na jawie? Dokładnie 10 lat temu bohaterowie Nie z tej ziemi po raz pierwszy odwiedzili Szamotuły. Ich swoistym centrum lądowania stał się szamotulski rynek. Dlaczego to zrobili? Dlaczego pojawili się właśnie w miejskim centrum, a nie na przykład w krainie czarów albo w świecie znanym tylko z bajek i najstarszych opowieści? Choć ta zagadka pozostaje nierozwiązana, żaden z obserwujących nie wydaje się tym specjalnie przejęty. Co innego, jeśli chodzi o ruchy naszych głównych bohaterów, którzy choć momentalnie zastygają w miejscu, to jednocześnie czarują, rozśmieszają, a nawet wzruszają zgromadzoną publiczność. Wśród owych bohaterów są potwory, zjawy, komicy, muzycy, a nawet postacie historyczne, również te związane z Szamotułami. Choć wyglądem różnią się niesamowicie, łączy ich jedno. Uliczny Festiwal Osobliwości, który w tym roku po raz pierwszy zagościł w okolice siedziby innej z szamotulskich zjaw, czyli Baszty Halszki.
UFO Uliczny Festiwal Osobliwości to ósmy Międzynarodowy Festiwal Artystów Ulicznych. Specyfiką tego festiwalu, jego oryginalnością, wyjątkowością jest to, że głównie prezentujemy żywe rzeźby, statuły, które pięknie ożywiają, jak publiczność z nimi wchodzi w interakcję.
Skąd pan przyjechał tutaj właśnie na tą imprezę?
Dlatego że znam Piotr Michalak, jest znajomy od 25 lat. Ja bardzo regularnie jestem w Polsce, tak śpiewałem tutaj, występowałem, zaczynałem w Polsce. Tak, miasto, nie miasto, tylko Orliczko, blisko Pniew.
Skąd właściwie pan pochodzi? Czy pan ma polskie korzenie? Czy pan tutaj jest Francuzem?
Jestem Francuzem, tak, ale oficjalnie, tak, nie mam rodziny tutaj, ale oficjalnie tylko.
I jak panu się podoba tutaj na tej imprezie? Czy tutaj widzi pan te rzeźby wszystkie? Czy któreś zrobiły szczególne wrażenie?
No oczywiście, tak, idealna pogoda, idealne miejsce, wesołe ludzi, jest perfekt, tak, tak, to 100% perfekt.
Dlaczego przyjechaliście tutaj na ten uliczny festiwal osobliwości do Szamotuł?
A tak, słyszeliśmy o tym festiwalu po prostu.
A skąd jesteście?
To jest ze Sławienka, to jest koło Obornik, czyli blisko.
I jak wam się tutaj podoba? Widzieliście właśnie już jakieś rzeźby, zrobiły jakieś szczególne na was wrażenie?
Super tu jest.
Tak, a jakaś rzeźba ci się szczególnie spodobała?
Szalony kapelusznik.
A dlaczego?
Bo jest śmieszny.
A panu jakaś rzeźba się spodobała?
No ja myślę, że też szalony kapelusznik.
Jestem tutaj wolontariuszką, pomagam właśnie tutaj osobom z innych państw dojść do garderoby, jakoś w jakiś sposób pomóc, czy też podać wodę. I też odstraszam inne osoby, które są nieproszone na scenę, by po prostu nie przeszkadzały artyście wykonywać swoich rzeczy.
Skąd są właśnie na przykład tutaj ci państwo?
Pan tutaj jest z Hiszpanii, prezentuje tutaj kapelusznika z Alicji z Krainy Czarów. Więc robi tutaj taką małą przekąskę, kawę, taką, żeby dzieci mogły podejść i wypić z nim kawę.
Przyjechali z całego świata, można powiedzieć, bo z Argentyny, z Brazylii, ze Stanów, z Wielkiej Brytanii, z Portugalii, Hiszpanii, Włoch, Bułgarii, Belgii, Holandii, Węgier i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście są też artyści z Polski i z wiadomych względów niestety bardzo żałujemy, ale nie dojechali artyści z Ukrainy.
Dlaczego pan zdecydował się wziąć udział tutaj w tym festiwalu osobliwości?
Ponieważ podoba mi się miasto Szamotuły z długą historią. Jak widzimy, piękna zieleń, drzewa, takich się nie spotyka wszędzie. Ten zamek.
Jakie rzeźby pan przedstawia? Czy to jest pana właśnie taka najsłynniejsza, czy może jeszcze jakieś inne?
W tej chwili prezentuję Herolda, który idzie przed królem i zapowiada króla powrót.
Uczestnicy UFO mieli okazję również zagrać na największym bębnie świata.
Z tamtej strony jeziora choinka zielona, a na tej lipce, na tej zieleniutkiej trzej ptaszkowie śpiewają.
Szczególnie mocno zabiły również co niektóre serca. Jak się pani czuje po spotkaniu z takim amantem?
No prawie zostałam już tutaj, <laughs> ale...
Nikt tutaj się nie czuł zazdrosny?
No, próbowałem wykupić. Nie? Udało się na szczęście.
I'm from the United States. I'm from the state of Louisiana.
Przyjechałem ze Stanów Zjednoczonych, a dokładnie z Luizjany. Nazywam się Aaron Ziobrowski. Moja rodzina pochodzi z Polski. Mój pierwszy przyjazd na ten festiwal był jednocześnie pierwszym moim przyjazdem do Polski. Dlaczego tutaj przyjechałem? Jestem artystą ulicznym i to jest świetne wydarzenie dla takich ludzi jak ja. Jest tu bardzo przyjemnie. Ludzie przechodzący tutaj są bardzo przyjaźni.
It's a lovely town, and it's a nice organization.
To miasto jest piękne, a organizacja całego wydarzenia jest po prostu niesamowita.
The organization is incredible here.
Jak należy interpretować twój występ?
How should your performance be interpreted?
Okay, I play a lover, and this year I'm the historical character from the festival.
Gram amanta. Tak jak każda grana przeze mnie postać, pochodzi on z jakiegoś okresu historycznego.
Every year they have a historical character, and if you see here, here is a love letter that is the first, I believe, if I understand correctly, the very first love letter in Poland, or the oldest documented love letter in Poland, and it's from Szamotuły.
Mam przy sobie list miłosny i jeśli dobrze rozumiem, to najstarszy udokumentowany w Polsce tego typu list, który powstał właśnie w Szamotułach. Mój polski jest straszny.
Polish is terrible. Only my last name is Polish.
Wymawiam dobrze tylko swoje nazwisko.
And so this year I'm interpreting the writer of this poem, of this letter.
W tym roku gram autora tego listu. List został napisany w XIX wieku, ale moja postać pochodzi z wieku XX.
The letter was written in the 19th century. My lover is like mid 20th century, but it's an interpretation of the lover that wrote the letter.
To interpretacja listownej miłości.
Jestem z Raciborza razem z koleżanką, nazywamy się Street Art Masters i jesteśmy tutaj już, można powiedzieć, stałymi gośćmi dzięki zaproszeniu waszego pana dyrektora, który jest naprawdę wspaniałym człowiekiem. Także bardzo wszystkich serdecznie zapraszamy, bo naprawdę warto tu przyjeżdżać.
Czyli od ilu lat pani tutaj przyjeżdża?
No na pewno kilka lat i to na różne okazje i zimą, i latem, także można nas zobaczyć.
I jaką rzeźbę pani przedstawia?
Dzisiaj występuję razem z moim przyjacielem, który jest różnie nazywany, ale jest on meduzą. Jestem panią morza.
Wodnych akcentów nie zabrakło również nad akwenem, a to za sprawą ukraińskiej artystki Wiktorii Popowej.
Maluję dzisiaj taki 3D obraz z takim magicznym efektem wodospad. Taki ładnie jeziorka płynęła, płynęła i spadła w jakąś taką straszną jamę. Ale jest mostek, którym zawsze można się skorzystać, żeby pójść na drugą stronę. I właśnie w tym jest magia sztuki.
Pierwszy raz pani tutaj jest na tym festiwalu osobliwości w Szamotułach?
Jestem pierwszy raz uczestnikiem festiwalu UFO, ale w Szamotulach uczestniczyła w festiwalu rzeźbiarskim jako rzeźbiarka. Robiła rzeźby w drewnie. Także w Szamotulach na razie mieszkam w ogóle, a uczestniczę w festiwalu drugi raz.
Dzisiaj tutaj mamy żywe rzeźby. Miała pani okazję widzieć właśnie tych artystów?
Miała okazję widzieć tych artystów, którzy pracowali przeciwko mnie. <laughs> Wszystkie inne jeszcze nie widziałam, bo od 8 rano tu pracuję.
Ale mam nadzieję, że zobaczę.
A przyglądać się rzeźbom było warto. Zwłaszcza, że one same zabiegały o uwagę i sympatię publiczności, gdyż to właśnie widzowie decydowali o tym, komu przypadnie tytuł tej najbardziej osobliwej postaci.
Moim faworytem jest Rafał Śpiewak. Jak zawsze od 8 lat.
Nazywam się Vincent von Grotesk, czasem na mnie mówią Rafał Śpiewak, ale dzisiaj się z nim tylko mijałem gdzieś przez chwilę. Dlaczego? To jest ciekawe pytanie, dlatego że bogowie dawno już temu postanowili, abyśmy przybyli tutaj do Szamotuł i właśnie występowali przed wami, bo i ludzie, i bogowie mają podobną ścieżkę właśnie dlatego, bo fantazja i sztuka nie zna granic.
Jaką postać pan tutaj dzisiaj przedstawia?
Ja sam przedstawiam postać Jotuna, Leszego, zaczerpniętego z mitologii słowiańskiej, ale i szwedzkiej, ale moja świta, która ze mną bywa, czerpała także z mitologii afrykańskiej, a także z mitologii, można by powiedzieć, anglosaskiej. I to wszystko zostało połączone w jeden wspaniały koktajl, który nazywa się UFO. <laughs>
Tym razem impreza odbywa się tutaj w Parku Zamkowym w Szamotułach. Zwykle była to impreza na rynku. Proszę mi powiedzieć, jak pana zdaniem, jak ocenia pan organizację tej imprezy właśnie, jakie to ma swoje plusy i minusy?
Do tej pory uważałem, że rynek jest tym jedynym wyjątkowym i jedynym miejscem. Kiedy już zacząłem tutaj coraz częściej się pojawiać, organizując i oczywiście przed imprezą, wtedy tak naprawdę poczułem moc tego miejsca. Ona ma niesamowity potencjał. Widziałem już, że dla artystów będzie lżej, bo jest mniej słońca, pewnie dla publiczności też. Teren jest, jakby spojrzymy na cały teren parku zamkowego i cały teren wokół zamku, tak naprawdę jest większy niż te pół rynku, na którym odbywało się UFO. Teraz widzę już po kilku godzinach festiwalu, że są tłumy wszędzie zarazem i w zamku, wokół zamku i w parku, bo obawiałem się, że może będzie w parku trochę ludzi, a mniej będzie na terenie zamkowym. Widać, że to miejsce, no bo to też jest centrum, serce miasta, ono się jak najbardziej sprawdziło i pewnie będziemy mieli ochotę tutaj jeszcze wrócić. To miejsce też spowodowało, że są specyficzne żywe rzeźby. Kiedy gdzieś tam zimą zacząłem szukać artystów i to przede wszystkim jakie postacie tworzą, to szukałem i zapraszałem artystów, którzy nawiązaliby do natury, do wody, do zieleni, A te rzeźby, które są wokół zamku i baszty, żeby był ten kontekst historyczny i to też zrobiliśmy. Jest król Herold, są dawni drukarze, jest baszta wreszcie po 500 latach z żywą halszką, bo na nasze zamówienie powstała halszka z Ostroga i stwierdziłem, to jest jedyna żywa rzeźba, która nie może stanąć na postumencie w plenerze, tylko ona musi zamieszkać rzeczywiście w tej komnacie Halszki i długa kolejka, jaka jest przy baszcie, wskazuje na to, że ludzie się tym interesują i chcą to przeżywać i to nas bardzo, bardzo cieszy.
Was invited by Static Man, Antonio, to do this performance here.
Na to wydarzenie zaprosił mnie Antonio z teatru Static Man w Portugalii.
This is one character is a poet, a Renaissance poet.
Prezentuję dzisiaj postać poety z czasów renesansu.
And well, I was invited and I'm here to do this.
No i cóż, zaproszono mnie, więc jestem. Oprócz charyzmatycznych artystów, na ulicznym festiwalu osobliwości w Szamotułach nie zabrakło także atrakcji towarzyszących, z których szczególnie mogli skorzystać najmłodsi widzowie. Tego dnia, by ruszyć ku przygodzie, wcale nie trzeba było docierać na ulicę Dworcową. Wystarczyła odrobina fantazji i dobrego humoru, których zresztą nie brakowało w okolicach Szamotulskiego Parku Zamkowego.
Zawsze w Szamotułach, jak są dni Szamotuł, to sprzyja pogoda. Rewelacja.
Jakieś rzeźby pani widziała tutaj?
Widziałam i jestem zachwycona właśnie tymi wąsaczami takimi, nie wiem skąd przyjechali, ale jest super. I kwiat. Stawiam na drugim miejscu.
Przyjechałem ze stajni Chocicza Mała u Basi nad stawem.
I ile pan ma w sumie wierzchowców?
16 sztuk takich mam. I przyjeżdżam tu co roku, praktycznie dwa razy, nawet trzy razy do roku, bo tu są trzy imprezy.
Trzy imprezy, a przy tej okazji również trzy zdolne szamotulanki, które przypomniały widzom, w jakim mieście się znajdują. Hanna Maciejewska, Julia Giera i Marianna Sroka. To właśnie one, wcielając się w postaci dawnych drukarzy, nawiązały do wieloletniej tradycji rodziny kawalerów z Szamotuł. Występ podopiecznych Szamotulskiego Ośrodka Kultury był jednym z historycznych, a zarazem lokalnych akcentów ósmej edycji Ulicznego Festiwalu Osobliwości, na finał którego wystąpił Szymon Wydra i Carpe Diem.
Zapłaciłem i płacić będę wciąż.
Nie zamykaj drzwi, tylko ze mną bądź na zawsze tu, na zawsze tu. Jeśli jeszcze widzisz sens, jeśli jeszcze możesz, kochaj mnie. Daj mi rękę i pozwól, bym od dziś zmienił cały świat, spełnił twoje sny. Nie chcę więcej nic, chcę od teraz żyć dla ciebie. O, daj mi złapać się i nie puścić już. Daj mi ciszą myśl w tym hałasie słów. Nie chcę więcej nic, chcę od teraz żyć dla ciebie. Daj mi rękę i pozwól, bym od dziś zmienił cały świat, spełnił twoje sny. Nie chcę więcej nic, chcę od teraz żyć dla ciebie. O, daj mi złapać się i nie puścić już. Daj mi ciszą myśl w tym hałasie słów. Nie chcę więcej nic, chcę od teraz żyć, od teraz żyć, od teraz żyć. Dla ciebie, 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 dla ciebie.